Cześć ciekawscy! W polskim showbiznesie kolejna radosna nowina. Choć o tym mówiło się od dawna i dla wielu ciąża maffashion nie jest zaskoczeniem. Blogerka modowa po miesiącach spekulacji w końcu potwierdziła fakt, że zostanie mamą. Życie Julii Kuczyńskiej i Sebastiana Fabijańskiego w ciągu roku zmieniło się diametralnie. Od zakończenia związku Maff z Czarkiem po ciche randki z aktorem i utrzymywanie informacji o błogosławionym stanie przez wiele miesięcy. Pamiętacie, dlaczego ich relacja budziła zdziwienie? Jak to było? Czy pozwolą sobie na obecność dziecka w social mediach? I który znany malec już czeka na nienarodzonego maluszka blogerki? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Niespełna rok temu, końcem października 2019 roku, świat internetu obiegła informacja, że wieloletni związek Julii i Czarka Jóźwika, youtubera znanego z kanału Abstrachuje, dobiegł końca. O tym fakcie byli partnerzy postanowili poinformować wspólnie, nagrywając krótki film i wrzucając go na swoje media społecznościowe. Przyznali, że bardzo się szanują, jednak jak wyjaśnili, od dawna coś w nich się działo i nie udało im się przezwyciężyć pewnych kwestii. Z racji tego, że atmosfera była przyjazna i pełna uśmiechu, wielu fanów podejrzewało, że ich wystąpienie to tylko żart. Para nagrała jednak kolejny materiał, zapewniając, że ich historia naprawdę się kończy, dodając, że pozostają przyjaciółmi. Szybko pojawiły się komentarze mówiące, że łączyły ich wspólne biznesy, które chcieli doprowadzić do końca, w tym duży kontrakt z Coca-Colą. A dopiero gdy to się stało, postanowili publicznie zakończyć swoją relację. O tym jednak mamy osobny odcinek, więc jeśli chcecie sobie przypomnieć szczegóły, karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Cóż, nie wiadomo, jak sprawa wyglądała za zamkniętymi drzwiami, ale prawdopodobnie ich miłość wypaliła się dużo wcześniej, niż zdecydowali się o tym poinformować. Bo już tydzień później zaczęto plotkować o tym, że maffashion straciła głowę dla Sebastiana Fabijańskiego, który zasłynął na szeroką skalę w filmach Patryka Vegi. Początkowo fanom ciężko było uwierzyć w te pogłoski. Plotki jednak okazały się bardziej niż prawdziwe. Nowa para show biznesu przez jakiś czas nie potwierdzała informacji o swoim związku i starała się trzymać jak najdalej od plotkarskiej prasy. Byli jednak często widywani w swoim towarzystwie, a nawet końcem listopada pojawili się w Łodzi na wydarzeniu filmowym, gdzie miała miejsce premiera obrazu Romana Polańskiego. Zatem tak, Julia szybko ruszyła naprzód i zaczęła budować swoje życie osobiste u boku Sebastiana. Mimo że nie obnosili się ze swoim związkiem w sieci i unikali jak mogli rozmów na ten temat w wywiadach, ich relacja budziła zainteresowanie i spotykała się z wieloma nieprzychylnymi komentarzami. Nie zabrakło też ogólnego szumu, ponieważ w międzyczasie aktor postanowił mocno wdrożyć w życie swoje marzenia o zostaniu raperem, co nie wszystkim przypadło do gustu. Fabijański popadł nawet w słowny konflikt z quebonafide, który zresztą sam zaczął. Było więc wiele głosów, że jako para są jak ogień i woda oraz że kompletnie do siebie nie pasują. W tym wszystkim na pewno nie pomógł fakt, że aktor słynie z mówienia tego, co myśli. W publicznych rozmowach wielokrotnie podkreślał, jak bardzo gardzi ściankami i całym światem influencerów i show biznesu. A to przecież chleb powszedni Julii. To dzięki sferze blogowej zaistniała i udało jej się stać jedną z najpotężniejszych osób w tej kwestii na polskim rynku. Zastanawiano się więc, czy Fabijański odnajdzie się w relacji z gwiazdą mediów społecznościowych. Tymczasem okazuje się, że ich wspólne życie ma się bardziej niż dobrze. Wprawdzie fani nie doczekali się żadnego z wspólnych zdjęć zamieszczonych przez nich samych, jednak na przykład Sebastiana można było dostrzec na Instastory Julii, która niejednokrotnie pokazywała m.in. umiejętności malarskie aktora. A nawet pojawili się razem na live, gdzie prowadzili rozmowę z fanami. Bardzo szybko też w plotkarskiej prasie zaczęły pojawiać się informacje o ciąży Maffashion, które ciągnęły się długimi miesiącami. I w tym przypadku również okazało się, że pogłoski były prawdziwe. Jednak na ich potwierdzenie fani musieli czekać naprawdę długo. Początkowo Maffashion umiejętnie ich unikała, nazywając swoim dzieckiem debiut własnej marki odzieżowej Epram. Jednak czas mijał i bez trudu można było zauważyć zmianę Julii, która każdego dnia obecna jest na swoim Instagramie. Zwłaszcza że to dla niej niezwykle ważny zawodowo czas. Wprowadza bowiem na rynek wspomnianą markę, nad której powstaniem długo pracowała. Relacje w ostatnich miesiącach kręcone były tak, aby uniknąć pokazywania brzuszka, co dla wielu widzów stawało się wręcz komiczne. Stylizacje Maff, która zawsze słynęła ze swojej szczupłej sylwetki, stały się bardzo luźne, w których przeważały oversize'owe marynarki, a zamieszczane na profilu zdjęcia mieszały się ze starszymi fotografiami. Najbardziej widocznym potwierdzeniem błogosławionego stanu blogerki modowej był niedawny spot reklamowy składanego Samsunga Galaxy Z Flip. Julia stała się twarzą światowej marki, a oprócz reklamy wideo jej postać została uwieczniona na wielu muralach, co zresztą bardzo cieszyło 32-latkę. Jak z radością i podekscytowaniem mówiła, doświadczyła w życiu wielu banerów reklamowych, jednak dotąd nikt nie malował jej wizerunku na ścianach budynków. Niewątpliwie więc to doskonały i bezpieczny finansowo czas na założenie rodziny. Bo właśnie, wracając do ciąży, to w spocie Samsunga można było dostrzec okrąglejsze kształty Maffashion. Mimo to dla niej to nadal nie był czas, aby mówić o swoich intymnych sprawach. Nawet zaczepiana w komentarzach niezliczoną ilość razy przez fanów, nie dawała się sprowokować. W tej sprawie sympatycy podzielili się na dwa obozy. Duża część osób była zdania, że jeśli zakochani oczekują dzidziusia, to nie w porządku ze strony ludzi i prasy rozpisywać się o tym fakcie. Argumentowali to tym, że być może para nie chciała zdradzać tajemnicy, ponieważ pierwsze miesiące ciąży mogą być niepewne, tym bardziej, że Julia zmaga się z chorobą Hashimoto. W dodatku wiosną paparazzi przyłapali przyszłych rodziców pod kliniką, która słynie m.in. z prowadzenia ciąż pacjentek wymagających szczególnej opieki medycznej. Ale w końcu nadszedł odpowiedni czas, aby oficjalnie potwierdzić radosną nowinę. Wczoraj, 30 sierpnia, na instagramowym profilu zarówno Maffashion, jak i Sebastiana Fabijańskiego pojawiły się subtelne zdjęcia Julii z brzuszkiem. Aktor, który nie jest wylewny w sieci, opatrzył zdjęcie ukochanej podpisem „Oni miłość”, co sugeruje, że najprawdopodobniej będzie to synek. Według ustaleń prasy to już 8. miesiąc, a to znaczy, że końcem września lub w październiku blisko 33-letnia Julia i 33-letni Sebastian zostaną rodzicami po raz pierwszy. Nie zabrakło gratulacji od gwiazd show biznesu. Te złożyły m.in. Julia Wieniawa, Marina, Maja Bohosiewicz i Małgorzata Rozenek, która dodała, że Henryczek czeka. Na co Maffashion przyjaźnie odpowiedziała, że o tym samym pomyślała. Dwumiesięczny dzidziuś Majdana, najbardziej medialne dziecko ostatnich lat, będzie niedługo miał kolegę. Jak myślicie, czy blogerka i aktor, którzy wyjątkowo pilnują swojej prywatności, pozwolą sobie na obecność malucha w mediach społecznościowych? Kuczyński i Fabijański szybko zdecydowali się założyć rodzinę. Jednak ona nigdy nie ukrywała, że w jej życiu zbliża się odpowiedni czas na posiadanie potomka i że jest to jej marzenie.
Być może młodszy od niej o 5 lat, 27-letni dziś Czarek nie był gotowy zostać ojcem. Jak wyznała blogerka, w sprawach sercowych zawsze była długodystansowcem. Z kolei Sebastian ma za sobą nieudane związki z Agnieszką Więdłochą i Olgą Bołądź, jednak nie dał się poznać od strony kobieciarza, który często zmienia partnerki. Aktor jest rodzinnym człowiekiem, związanym silnie ze swoją mamą. Bardzo przeżył śmierć własnego ojca, choć wyznał, że tato nie był szczególnie zainteresowany jego światem emocjonalnym. Sebastian podkreślił w jednym z wywiadów, że sam pragnie być rodzicem obecnym, czujnym i zaangażowanym w życie własnego potomka. Jak myślicie, ciekawscy, czy uda im się stworzyć kochającą rodzinę na całe życie? Pozory potrafią mylić, więc może Maff i Sebastian mają ze sobą o wiele więcej wspólnego, niż się wydaje ludziom. Powiedzcie, czy zaskoczyło Was oficjalne potwierdzenie ciąży i czy cieszycie się ich szczęściem? Dajcie znać, bo my czekamy na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, podajcie go dalej. Do usłyszenia, cześć!